Witam w kolejnej części poradnika wideo poświęconego oprogramowaniu Magnet Field. W tej części pokażę, podobnie jak w poprzednich e, częściach, w jaki sposób można skonfigurować oprogramowanie Magnet chociażby w kontrolerze pod e, ustawienia pozwalające na połączenie z tachimetrem robotycznym. W tym celu wejdziemy do konfiguracji, pomiar i już wcześniej utworzony profil ja przekształcę, czyli zedytuję pod tachimetr robotyczny. Nazwa profilu będzie taka jak nazwa tachimetru, z którym będę pracował, G T pięćset trzy. Bardzo popularny model, jeden z najszybszych tachimetrów robotycznych na świecie. Tutaj bardzo ważne, aby w typie podać typ zmotoryzowany i możemy przejść do kolejnej zakładki. W następnej zakładce mamy możliwość wyboru producenta, standardowo między Topcon, Sokkia, ewentualnie jeżeli chcemy poznać więcej opcji, zanim połączymy z danym urządzeniem, możemy również włączyć tryb symulacji. Zostawiam Topcon. Model wybieram z listy rozwijanej G T pięćset, seria G T pięćset i przechodzę do następnej zakładki. W tym momencie już widzimy pierwsze różnice między zwykłym tachimetrem manualnym. Pojawiła się dodatkowa opcja poza łączeniem przez kabel i przez Bluetooth, Bluetooth oczywiście dalekiego zasięgu, jest również możliwość połączenia przez moduł R C, który umożliwia dodatkowo bardziej efektywną pracę w terenie, jak i również dłuższe zasięgi pracy jednoosobowej. Ja będę łączył przez standardowe Bluetooth, występujące w tachimetrach Topcona oczywiście i w kontrolerach w opcji Long Link. I przechodząc do następnej zakładki mam pierwsze parametry dotyczące typowej pracy robotycznej. Możliwe jest ustawienie szukania i śledzenia, obszar szukania. Obszar szukania można definiować zarówno tutaj wewnętrznie w programie Magnet Field, jak i w wewnętrznym oprogramowaniu znajdującym się w samym tachimetrze. Horyzontalnie możemy ustawić inną wartość, na przykład trochę większą niż wertykalnie, w taki sposób, by w tym obszarze szukania instrument nam szukał bardziej w poziomie naszego lustra.
Warto zaznaczyć sobie najwyższą możliwą prędkość obrotów w stopniach na sekundę dla tachimetru serii G T pięćset jest to sto dwadzieścia osiem stopni na sekundę. No i w tym momencie możemy przejść dalej. Metoda pomiaru. Metoda pomiaru podobnie jak manualnych, do wyboru pikieta pojedyncza bądź pomierzony punkt w pierwszym i drugim położeniu.
W przypadku tachimetrów
W pierwszym i drugim położeniu możemy od razu ustawić, żeby instrument nam wyszukał i śledził w drugim położeniu punktu bądź docelował do tego punktu. Automatycznie możemy zaznaczyć zapis, instrument to zrobi automatycznie oraz możemy zaznaczyć, żeby również w drugim położeniu.
była pomierzona odległość.
Ja tych opcji nie będę zaznaczał, zostawię na pojedynczym pomiarze pikieta. Oczywiście podobnie jak w tachimetrze manualnym można ustawić tolerancję zarówno kąta poziomego, odległości, jak i kąta pionowego. W następnych opcjach manualnym mamy do dyspozycji ustawienia typu pomiaru, to co będzie nam się wyświetlało na ekranie, rodzaj celu, pryzmat, folia bądź bezlustrowy.
Również jak w tachimetrze
Natomiast istotną kwestią jest to, że wśród pryzmatów dostępnych na liście rozwijanej już znajdują się najpopularniejsze pryzmaty topkonowe, takie jak A T P jeden, pryzmat trzysta sześćdziesiąt ze stałą minus siedem. Możemy podejrzeć oczywiście, zgadza się, minus siedem, również z dodatkowym już tutaj oznaczonym poziomem offsetu dla anten odbiorników, które znajdowałyby się w trybie hybrydowym tego pryzmatu.
podczepione do
Jest to oczywiście pryzmat trzysta sześćdziesiąt. Oczywiście tachimetr robotyczny będzie śledził również pryzmaty standardowe, będzie weryfikował, sprawdzał, czy ma do czynienia konkretnie z pryzmatem i po wprowadzeniu tego pryzmatu jest możliwość pracy z tachimetrem robotycznym i z pryzmatem standardowym, który nie jest pryzmatem trzysta sześćdziesiąt. Mamy możliwość oczywiście wyboru oddzielnie rodzaju pryzmatu dla nawiązań i dla pojedynczych pikiet, jak również mamy możliwość ustawienia diod pomiarowych. W robotycznego jest możliwość ustawienia ciągłego pomiaru bezlustrowego, ustawienie również autodocelowywania, które jest bardzo efektywne przy pracy dwuosobowej, kiedy jedna osoba stoi przy instrumencie, w momencie kiedy nakieruje na pryzmat, a pryzmat znajduje się w obszarze widoczności samego instrumentu, zostanie automatycznie docelowany do pryzmatu.
przypadku tachimetru bądź ustaw.
W następnej zakładce znajdują się standardowe ustawienia pomiaru. Tutaj również tryb precyzyjny i tryb szybki. Dodatkowo jest możliwość oczywiście w trybie precyzyjnym ciągłego pomiaru.
A w następnej zakładce znany już autopomiar, podobnie jak w ustawieniach dotyczących tachimetrów manualnych, jak i odbiorników satelitarnych, podobne opcje i podobne możliwości. Dodatkową opcją jest opcja monitoringu. Możemy zarówno stworzyć własny plik, możemy wybrać typ danych wyjściowych, czy to mają być obserwacje, czy współrzędne, i możemy ustawić wszystkie parametry dotyczące tego, w jaki sposób ma być przeprowadzany monitoring. Już w samych opcjach monitoringu, które znajdują się w pomiarze, można później ustawić listę punktów, które mają podlegać stałemu monitoringowi, po oczywiście wykonaniu nawiązania, jak i również jest możliwość, by ustawić, w jakim interwale czasowym ma taki monitoring być przeprowadzany na tych punktach. W przypadku tachimetru robotycznego będzie on wyszukiwał, docelowywał bądź śledził te punkty automatyczne. Metoda pomiaru również jest możliwość ustawienia w jednym i w drugim położeniu, dodatkowo uśrednienia tych pomiarów. Możemy wybrać oczywiście plik zapisu, gdzie mają się zapisywać dane takiego monitoringu oraz w jaki sposób ma być nazwany plik wyjściowy z tymi danymi. W następnych opcjach poza standardowymi ustawieniami tyczenia, podobnymi jak przy ustawieniu samego tachimetru manualnego, mamy również możliwość określenia po kierunku ruchu, orientacji, odniesienie.
Od kompasu, czyli
Oczywiście dodatkowo możemy ustawić sobie na szkicu widoczność stanowiska poprzedniego punktu, coś, co nam jeszcze dodatkowo może przyspieszyć orientację w terenie. Oczywiście również znajduje się tutaj opcja uwzględnij punkty wcześniej wytyczone. W następnych opcjach, typowo już y, związanych z tachimetrem robotycznym, mamy możliwość i w tym przypadku poza klasycznymi pokaż kąt poziomy, pokaż kąt pionowy, możemy automatycznie ustawić, by tachimetr obracał się na punkt bądź horyzontalnie, bądź horyzontalnie i wertykalnie, jeżeli mamy również wysokości podane, i tachimetr będzie obracał się w tym konkretnym kierunku.
obróć na tyczony punkt.
Po wykonaniu obrotu możemy ustawić również, jakie działanie ma wykonać tachimetr, czy ma szukać i śledzić pryzmatu, czy ma szukać, docelować po prostu do samego pryzmatu. W tym momencie warto również włączyć diody do tyczenia. Diody do tyczenia umożliwią nam po automatycznym obrocie zlokalizowanie osi celowej instrumentu. Oczywiście można również włączyć autodocelowanie w tym opcji.
Wszystko zależy od preferencji użytkownika. Standardowo oznaczenia poziomów na tyczce przy tyczeniu spadków, ustawienia tyczenia analogicznie do ustawień pomiaru, znane już oznaczenie punktu wytyczonego, nazewnictwo punktów, no i kilka dodatkowych opcji, które można włączyć bądź wyłączyć właśnie przy pracy robotycznej, również podobnych do tych, które były widoczne w ustawieniach klasycznych tachimetru manualnego. Istotną opcją na pewno jest orientacja kierunku prawy-lewy względem osoby tyczącej, również w zależności od tego, jakie są wymagania i co jest wygodniejsze w terenie, można włączyć bądź wyłączyć.
Dodatkowe opcje.
Taki profil mogę zaakceptować. Profil został zaakceptowany, jego nazwa pojawiła się w konfiguracji optycznej, w domyślnych ustawieniach. Mamy również inną konfigurację dostępną w bibliotece. Ja zostawiam tą, która jest tutaj ustawiona. Po zaakceptowaniu, oczywiście w połączeniu, konfiguracja ta jest dostępna w trybie połączenia. Więcej o samych możliwościach i pomiarze oraz tyczeniu w przypadku tachimetrów robotycznych będę opowiadał w kolejnych częściach. Na dzisiaj dziękuję i do usłyszenia.